Dzień dobry, odpowiedzi bez ograniczeń. Kolejne spotkanie przed nami i kolejne bardzo ważne pytanie. Czy Twoja wiara w siebie wzrasta czy maleje? Co takiego dzieje się, że zaczynasz w siebie wątpić? Co takiego dzieje się, że zaczynasz w siebie wierzyć? To bardzo ważne pytania, ale jak wiesz, bardzo ważne będą także Twoje odpowiedzi. Czy wierzysz w siebie? Czy wierzysz w swoje umiejętności? Czy wierzysz w to, że potrafisz korzystać ze swoich zasobów? To kluczowe elementy do tego, aby Twoje życie wyglądało tak, jak chcesz, aby wyglądało. Dlatego odpowiedz sobie na pytania, które w tym odcinku się pojawiły i naprawdę odpowiedz sobie na nie szczerze. Czy Twoja wiara w siebie wzrasta, czy maleje? A jeżeli chcesz zbudować swoje poczucie własnej wartości i chcesz zbudować świadomie ocenę siebie i naprawdę chcesz kształtować swoje życie w zaufaniu i w zgodzie ze sobą, to po prostu napisz do mnie kontakt małpa szymecka katarzyna kropka p l. Ja przejdę z Tobą przez Twój proces transformacji i zobaczysz w trakcie swojego rozwoju osobistego, jak Ty i świat wokół Ciebie ulega zmianie. My widzimy się na kolejnym spotkaniu. Do zobaczenia.